Lechia kropka net, biało-zielona strona życia. Serwis internetowy kibiców Gdańskiej Lechii.
Co może nam Pan powiedzieć o sekcjach Lechii Gdańsk?
Gdańska Lechia jak powstawała w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, to oczywiście pierwszą sekcją była piłka nożna. Drugą, która powstała w kolejności, to była lekkoatletyka. Ale dosyć szybko powstawały też inne sekcje. Razem w całej historii siedemdziesięciopięcioletniej tego naszego klubu Lechii Gdańsk doliczyć można się dwadzieścia trzy sekcje. Oczywiście to jest kwestia też taka, bo jest taka sekcja na przykład gry sportowe. W czterdziestym piątym roku powołano taką sekcję, a ona obejmowała między innymi koszykówkę, siatkówkę, piłkę ręczną. Później powołano już osobne sekcje, była sekcja piłki ręcznej od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, w latach pięćdziesiątych były sekcje siatkówki i koszykówki jako osobne sekcje, prawda? E, tych sekcji, jak wspomniałem, było dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, przepraszam, i z takich wyróżniających się sekcji, no to już powiedzieliśmy, piłka nożna, lekkoatletyka, które istnieją od początku klubu, od początku historii. Później mamy taką bardzo istotną sekcję, sekcji rugby od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Jest też sekcja tenisowa, która powstawała, można powiedzieć, dwukrotnie. Najpierw w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym, upadła pod koniec lat sześćdziesiątych i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym powołano ją jeszcze raz. Sekcja podnoszenia ciężarów w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym też tam było dosyć dużo sukcesów. I obecnie jak mamy tych sekcji, to można powiedzieć, że mamy piłkę nożną, a właściwie to już są kluby jednosekcyjne, prawda? Jest to piłka nożna, rugby, e, lekkoatletyka, no i tenis, prawda? Także niewiele już tu zostało. A z tych nieistniejących jest kilka takich bardzo ciekawych sekcji, o których można tutaj powiedzieć. Między innymi sekcja narciarska. Można powiedzieć, w Gdańsku miasto nizinne, e, sekcja narciarska to trochę dziwna sprawa. I muszę powiedzieć, że oprócz tylko narciarstwa biegowego było też narciarstwo tak zwane klasyczne, związane ze skokami. Było kilku takich amatorów skoków narciarskich i w połowie lat pięćdziesiątych Lechia, jeszcze wtedy jako towarzystwo terenowo, przepraszam, terenowe koło sportowe działające w ramach Zrzeszenia Sportowego Budowlani, zaczęła budować skocznię. Skocznię narciarską, która w dzisiejszej nomenklaturze by była z taka, taką skocznią no, troszeczkę mniejszą niż normalną. To takie K siedemdziesiąt około miało to być. Budowana była w Sopocie, niedaleko obecnego stadionu leśnego, tego lekkoatletycznego przy ulicy Wybickiego. No niestety budowa się zaczęła, zrobiono nawet wykopy, pod kształt już było tej zeskoku, no ale pewne kwestie tutaj finansowe spowodowały, że ta projekt budowy upadł i niestety nie ma skoczni narciarskich. Ale też w ramach Lechii działały też takie dwa, dwie ciekawe sekcje, które przychodziły z innych klubów i później w pięćdziesiątym szóstym, siódmym roku odchodziły, zawiązywając własne kluby. To są kluby, to są sekcje związane z żeglarstwem i sekcja motorowa. Szczególnie ta motorowa sekcja jest bardzo ciekawą sekcją, bo ona się zawiązała w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, ale nie w Lechii. Przez Zrzeszenie Sportowe Związkowiec trafiła to do Lechii w pięćdziesiątym pierwszym i do końca pięćdziesiątego szóstego roku działała w, tutaj w, w ramach Lechii właśnie. To jest tam kilku takich zawodników, jak Dąbrowski, dwukrotny mistrz Polski w wyścigach motorowych. W pięćdziesiątych latach, proszę Państwa, bardziej popularne były wyścigi motorowe ulicami miast niż żużel, prawda? Ten żużel właściwie, można powiedzieć, troszeczkę później zdobył tak dużą popularność, że w Polsce jest właściwie sportem numer dwa. A w latach pięćdziesiątych to właśnie sporty motorowe i taka sekcja motorowa, motocyklowa w Gdańsku w ramach e, tutaj Lechii istniała, prawda? E, były też sekcje, to jeśli można powiedzieć ciekawe, szachowa. My mamy tam w historii w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym bodajże czwartym roku pani Władysława Górska zdobyła tytuł mistrzyni Polski w szachach kobiet. Były też sekcje brydżowe, to na dwa razy powstawały w latach pięćdziesiątych i później w połowie lat siedemdziesiątych Lechia przejęła sekcję z Neptuna i też tam kilka, kilku zawodników i zawodniczek odnosiły dosyć duże sukcesy, między innymi byli mistrzami czy wicemistrzami w parach, czy też w teamach, jeśli chodzi o brydż sportowy. No, wiele można tutaj mówić na temat e, tych sekcji. E, jeszcze na koniec może powiem o sekcji rugbowej, bo w gruncie rzeczy, jeśli chodzi o sekcję rugbową, to, e, to jest sekcja, która ma najwięcej tytułów e, drużynowych mistrza Polski, prawda? trzynaście tytułów mistrza Polski i dwanaście zdobytych pucharów Polski. Także jak widać, jest tych sukcesów bardzo dużo.
Czego życzy Pan Lechii na te siedemdziesiąte piąte urodziny?
To można powiedzieć tak stopniowo bym powiedział. Najpierw stulecie, prawda? Mamy siedemdziesiąt pięć lat, no to stulecie. Potem bym życzył no, podwojenia, czyli jak jest siedemdziesiąt pięć, to sto pięćdziesiąt lat. No i później to już tak z górki, żeby trwała, no nie chcę powiedzieć wiecznie, ale żeby po prostu było tych lat jak najwięcej, a przede wszystkim, żeby zdobywała jeszcze większą popularność tutaj wśród kibiców Gdańsk-, Gdańska, prawda? No i wybrzeża Pomorza naszego tutaj, tak bym powiedział. Sukcesów to już nie będę życzył, wiadomo sprawa, one są, każdy kibic by chciał jak najwięcej, Ale takiej rozpoznawalności, takiej zbudowania marki sportowej, no nie chcę powiedzieć, że takiej jak Juventus, no ale dążmy do tego. Cele są tutaj wysokie, więc dobrze taki przykład z takiego klubu Juventus, Barcelona, może się uda. Trzeba próbować, prawda? To jest najważniejsze. Tego życzę klubowi.
To gdański klub, biało-zielona historia. Nad miastem świeci biało-zielona wiktoria. Te barwy są dla nas więcej niż święte. Traugutta dwadzieścia dziewięć to nasz dom, nasze miejsce. Temu miejscu oddajemy swoje serce.